Latem, pod koniec lipca, gdy Mazury są pełne dziecięcych głosów, zapachu ognisk i dźwięku wody uderzającej o brzeg jeziora, doszło do wydarzenia, które na zawsze zmieniło życie wielu ludzi. Był to zwyczajny dzień na obozie harcerskim, zorganizowanym wśród lasów, z dala od większych miejscowości. Ośrodek składał się z kilku drewnianych baraków, prowizorycznej stołówki i miejsca na ogniska. Dla uczestników był to czas wakacyjnej swobody, pierwszych samodzielnych decyzji i poczucia bezpieczeństwa, jakie daje obecność dorosłych opiekunów. Wśród uczestników obozu znajdował się czternastoletni chłopiec. Cichy, spokojny, nie sprawiający problemów. Nie wyróżniał się niczym szczególnym. Lubił wodę, spacery po lesie i nocne rozmowy przy ognisku. Dla jego rodziców był to pierwszy raz, kiedy pozwolili mu wyjechać tak daleko i na tak długo. Tego popołudnia drużyna przygotowywała się do wieczornego ogniska. Instruktorzy zajęci byli organizacją zajęć, a dzieci wykonywały drobne obowiązki. Gdy okazało się, że brakuje wody pitnej, chłopiec zgłosił się, by pójść do pobliskiego źródła. Droga była krótka, dobrze znana i wielokrotnie uczęszczana. Nikt nie widział w tym niczego niepokojącego. Wziął manierkę i ruszył w stronę leśnej ścieżki. Minęło kilka minut, potem kilkanaście. Ognisko miało się zaraz rozpocząć, ale chłopiec nie wracał. Jeden z instruktorów wysłał starszego harcerza, by sprawdził, co się stało. Po chwili wrócił sam. Powiedział, że przy źródle nikogo nie ma. Rozpoczęto poszukiwania w najbliższej okolicy. Wołano jego imię. Przeczesywano ścieżki. W końcu kilka metrów od wody znaleziono porzuconą manierkę. Stała na ziemi, jakby ktoś odłożył ją na chwilę z zamiarem szybkiego powrotu. Nie było śladów walki. Nie było połamanych gałęzi. Nie było krzyku, który ktokolwiek by słyszał. Chłopiec zniknął. Jeszcze tego samego wieczoru na miejsce wezwano policję. Do akcji włączyła się Straż Leśna oraz Ochotnicza Straż Pożarna z okolicznych miejscowości. Przez całą noc las rozświetlały latarki, a echo niosło się między drzewami, gdy kolejne osoby wykrzykiwały jego imię. Psy tropiące podjęły ślad przy źródle, ale po pewnym czasie zatrzymały się i zaczęły krążyć w jednym miejscu, jakby zapach po prostu się urwał. Dla doświadczonych funkcjonariuszy było to pierwsze niepokojące znalezisko. W takich sprawach coś zawsze prowadzi dalej. Tym razem las milczał. Nazajutrz rozpoczęto oficjalną akcję poszukiwawczą. Przeczesywano teren metr po metrze. Sprawdzano jezioro, drogi leśne i opuszczone zabudowania. Z każdą godziną nadzieja słabła, a pytania narastały. Bo jeśli chłopiec się zgubił, powinien był się odnaleźć. Jeśli wpadł do wody, powinien pozostać jakiś ślad. Jeśli ktoś go skrzywdził, las powinien to zdradzić. A jednak nie zdradził niczego. To, co wtedy uznano za nieszczęśliwy wypadek, wkrótce miało okazać się jedną z najbardziej niepokojących spraw, jakie pamiętali miejscowi policjanci. Nikt jeszcze nie wiedział, że to zniknięcie nie było końcem historii.
Było jej początkiem. Poranek przyniósł mgłę, gęstą i nisko osadzoną taką, która sprawia, że las wydaje się obcy i nieprzenikniony. Nad obozem unosiła się cisza, przerywana jedynie krótkimi poleceniami wydawanymi przez funkcjonariuszy. Nikt nie mówił głośno o tym, czego wszyscy się obawiali. Rozpoczęła się oficjalna akcja poszukiwawcza. Do lasu weszli policjanci z komendy powiatowej, straż leśna oraz ochotnicze jednostki straży pożarnej z okolicznych wsi. Teren podzielono na sektory. Każdy fragment miał zostać sprawdzony dokładnie, krok po kroku. Psy tropiące ponownie podjęły próbę odnalezienia śladu. Skupiały się przy źródle, gdzie znaleziono manierkę, po czym ruszały w głąb lasu. Po kilkudziesięciu metrach zaczynały krążyć, zdezorientowane, jakby zapach nagle znikał. Dla doświadczonych przewodników było to trudne do wytłumaczenia. Las w tym miejscu nie należał do łatwych. Gęste zarośla, nierówny teren, powalone drzewa i liczne mokradła sprawiały, że poruszanie się było męczące i powolne. A jednak, mimo tych utrudnień, śledczy byli zgodni co do jednego. Jeśli chłopiec szedł sam, powinien był zostawić po sobie wyraźne ślady. Nie znaleziono niczego. Nie było odcisków butów prowadzących w głąb lasu. Nie było śladów poślizgnięcia się przy brzegu wody. Nie natrafiono na fragment ubrania ani na przedmioty osobiste. Każda kolejna godzina przynosiła więcej pytań niż odpowiedzi. Do akcji włączono łodzie. Sprawdzano jezioro oraz pobliskie zatoki. Nurkowie przeszukiwali dno w miejscach, gdzie woda była głębsza. Również tam nie znaleziono niczego, co mogłoby wyjaśnić zniknięcie. W miarę jak dzień dobiegał końca, atmosfera gęstniała. Instruktorzy obozu byli przesłuchiwani osobno. Każdy z nich opisywał to samo. Zwyczajny dzień, brak niepokojących sygnałów, krótką drogę do źródła. Żadne zeznanie nie wskazywało na konflikt ani zagrożenie. Wieczorem w lesie zapadła cisza, inna niż noc wcześniej. Cichsza, cięższa. Jakby wszyscy instynktownie zrozumieli, że dzieje się coś, czego nie potrafią kontrolować. Jeden z funkcjonariuszy mający za sobą wiele lat służby powiedział później, że najbardziej niepokojący był brak chaosu. W takich sytuacjach dzieci panikują, błądzą, wołają. Tutaj nie było niczego. Jakby chłopiec po prostu przestał tam być. W kolejnych dniach teren poszukiwań rozszerzono. Sprawdzano leśne drogi, stare zabudowania, opuszczone domki letniskowe. Przepytywano mieszkańców pobliskich miejscowości. Pojawiały się pierwsze niepotwierdzone sygnały. Ktoś widział dziecko na rowerze, ktoś słyszał kroki w lesie nocą. Każdy trop okazywał się fałszywy. Las pozostawał niewzruszony. Po kilku dniach stało się jasne, że ta sprawa różni się od innych zaginięć. Nie pasowała do znanych schematów, nie dawała się logicznie poukładać. A im dłużej trwały poszukiwania, tym bardziej rosło poczucie, że odpowiedź znajduje się poza tym, co widać na pierwszy rzut oka.
Bo jeśli las niczego nie zdradził, oznaczało to tylko jedno. Ktoś albo coś zadbało o to bardzo dokładnie. Rodzice chłopca dotarli na miejsce następnego dnia. Przyjechali wcześnie rano, kiedy las wciąż był wilgotny po nocnej mgle, a obozowisko wyglądało obco i cicho. Dla nich ten teren nie był wakacyjną przestrzenią. Stał się granicą między nadzieją a strachem. Matka wysiadła z samochodu jako pierwsza. Rozejrzała się po drzewach, po ścieżkach, po wodzie jeziora. Powtarzała imię syna półgłosem, jakby bała się je wypowiedzieć głośniej. Od pierwszej chwili mówiła jedno, że on żyje. Nie potrafiła tego wytłumaczyć. Twierdziła tylko, że matka czuje takie rzeczy. Ojciec był inny, milczący, zamyślony. Przez większość czasu chodził sam po skraju lasu, rozmawiał z leśnikami, dopytywał o ścieżki, o miejsca, do których rzadko zaglądają turyści. Wieczorami wracał zmęczony, z pustym spojrzeniem, jakby każdy krok odbierał mu resztki sił. Zamieszkali w pobliżu obozu, w prowizorycznych warunkach. Nie chcieli wracać do domu. Uważali, że jeśli wyjadą, wydarzy się coś nieodwracalnego. Każdego dnia dołączali do poszukiwań. Rozdawali zdjęcia syna, zatrzymywali przechodniów. Prosili, pytali, czasem tylko patrzyli. Minęły kolejne dni, potem tygodnie. Akcja poszukiwawcza stopniowo traciła intensywność. Zmniejszała się liczba funkcjonariuszy. Media, które początkowo relacjonowały każdy etap, zaczęły interesować się innymi sprawami. Pojawiły się nowe tematy, nowe tragedie, nowe nagłówki. Dla rodziców czas się zatrzymał. W domu chłopca wszystko pozostało nietknięte. Jego pokój stał się zamkniętą przestrzenią, do której nikt nie wchodził. Na biurku leżały zeszyty. Na półce stały książki. Ubrania wisiały w szafie, tak jak je zostawił. Matka zapalała wieczorem świeczkę w oknie. Robiła to codziennie, niezależnie od pogody. Mówiła, że jeśli wróci, musi zobaczyć światło. Ojciec wrócił do pracy, ale koledzy zauważyli, że przestał być sobą. Unikał rozmów. Patrzył gdzieś obok. Czasami wychodził wcześniej i jechał w okolice lasu, jakby wierzył, że obecność w pobliżu może coś zmienić. Sprawa oficjalnie nie została zamknięta, ale trafiła do archiwum. Pojawiały się pojedyncze zgłoszenia. Ktoś twierdził, że widział chłopca na dworcu. Ktoś inny mówił o dziecku podobnym do niego w innej części kraju. Każdy trop był sprawdzany. Każdy kończył się tak samo. Brakiem odpowiedzi. Z biegiem lat liczba osób, które pamiętały tę historię, malała. Dla większości stała się jedną z wielu spraw, które nigdy nie doczekały się rozwiązania. Dla rodziców była jedyną rzeczywistością, w jakiej żyli. I właśnie wtedy, gdy wydawało się, że wszystko już się wydarzyło, los postanowił upomnieć się o tę historię raz jeszcze. W miejscu, gdzie nikt się tego nie spodziewał.
Minęło wiele lat. Sprawa zaginięcia chłopca istniała już tylko w archiwach i we wspomnieniach nielicznych. Dla większości była zamkniętym rozdziałem. Dla policji jedną z wielu nierozwiązanych spraw. Dla rodziców jedyną. W chłodny, pochmurny poranek w niewielkim mieście na północy kraju do lokalnego komisariatu policji wszedł mężczyzna. Nie zwracał na siebie uwagi ubiorem ani zachowaniem. Miał na sobie znoszoną kurtkę, sprane spodnie i stare buty. Wyglądał na kogoś, kto długo żył na uboczu świata. Był wyraźnie wychudzony. Miał zapadnięte policzki, długą, niechlujną brodę i włosy, które dawno nie widziały nożyczek. Stał przez chwilę w drzwiach, jakby nie był pewien, czy powinien zrobić kolejny krok. Potem podszedł do dyżurki. Policjant, który tego dnia pełnił służbę, zapamiętał jedno – spojrzenie. Nie było w nim chaosu ani dezorientacji. Był strach. Głęboki, kontrolowany, jakby ten mężczyzna przez długi czas nauczył się go ukrywać. Gdy zapytano, w jakiej sprawie przyszedł, odpowiedział cicho, niemal szeptem. Powiedział swoje imię i nazwisko. Następnie dodał zdanie, które na moment zatrzymało czas. Powiedział, że jako dziecko zaginął na obozie harcerskim i że właśnie wrócił. Początkowo uznano to za kolejne zgłoszenie osoby z zaburzeniami. Takie sytuacje zdarzały się częściej niż można przypuszczać. Ludzie przychodzili z historiami, które nie miały pokrycia w rzeczywistości. Policjant zachował spokój i zaczął zadawać standardowe pytania. Mężczyzna odpowiadał bez wahania. Podał datę urodzenia, wymienił imiona rodziców. Opisał miejsce obozu. Wspomniał o jeziorze, leśnej ścieżce, sposobie organizacji dnia. Mówił rzeczowo, bez emocji, jakby relacjonował coś, co wielokrotnie układał w myślach. Gdy funkcjonariusz sprawdził dane w systemie, na ekranie pojawiła się stara sprawa zaginięcia dziecka sprzed lat. Zdjęcie przedstawiało chłopca, zbyt młodego, by przypominać stojącego przed nim mężczyznę. A jednak pewne szczegóły się zgadzały. Linia nosa, kształt uszu, spojrzenie. Na komisariat wezwano przełożonych. Rozmowa przeniosła się do osobnego pomieszczenia. Mężczyzna zgodził się na dalsze czynności bez sprzeciwu. Był wyraźnie zmęczony, ale zdeterminowany. Powtarzał tylko jedno, że musiał przyjść właśnie teraz, zanim stanie się coś złego. Zdecydowano o pobraniu materiału do badań. Procedura trwała krótko, ale oczekiwanie na wyniki wydawało się nie mieć końca. W tym czasie mężczyzna siedział w ciszy, z rękami splecionymi na kolanach, jakby bał się poruszyć. Gdy przyszły wyniki, w pomieszczeniu zapanowała cisza. Nie było już wątpliwości. Mężczyzna, który wszedł tego dnia na komisariat, był tym samym chłopcem, który zniknął w lesie wiele lat wcześniej. Żył. A to, co miał do opowiedzenia, dopiero miało wyjść na jaw. Rozmowa odbywała się w niewielkim pomieszczeniu na terenie komisariatu. Obecni byli policjant prowadzący sprawę oraz psycholog, który miał czuwać nad stanem mężczyzny.
Zaproponowano mu wodę i chwilę odpoczynku, lecz odmówił. Powiedział, że jeśli nie opowie wszystkiego teraz, może już nigdy się na to nie zdobyć. Zaczął od dnia zaginięcia. Opisał drogę do źródła, manierkę, szum wody. Powiedział, że był pewien, iż wróci za kilka minut. Wtedy usłyszał głos. Spokojny, uprzejmy, należący do dorosłego mężczyzny. Ktoś zapytał, czy potrzebuje pomocy. Odwrócił się. Zobaczył człowieka, który nie wzbudzał podejrzeń. Ubrany zwyczajnie, z plecakiem, wyglądał jak turysta albo pracownik leśny. Rozmawiał rzeczowo, bez pośpiechu. Powiedział, że zna okolice i że niedaleko znajduje się ciekawe miejsce, które warto zobaczyć. Chłopiec zawahał się. Pamiętał, że ognisko miało się wkrótce rozpocząć. Mężczyzna nie nalegał. Po prostu stał i czekał. Chłopiec podjął decyzję. Poszli razem w głąb lasu. Ścieżka stawała się coraz węższa. Drzewa gęstniały. Po pewnym czasie chłopiec poczuł niepokój. Zatrzymał się i powiedział, że chce wracać. Wtedy wszystko się urwało. Gdy odzyskał świadomość, było ciemno. Leżał na twardym podłożu. Nie wiedział, gdzie jest. Ręce miał związane, a głowę ciężką, jakby świat wokół stracił ostrość. Próbował wołać, ale nikt nie odpowiadał. Później dowiedział się, że znajduje się w domku głęboko w lesie. Mężczyzna, który go tam zabrał, przedstawił się jako samotnik. Powiedział, że świat zewnętrzny jest niebezpieczny, że doszło do wydarzeń, o których chłopiec nie mógł wiedzieć. Twierdził, że rodzice go nie szukają, a nawet gdyby szukali, nigdy by go nie znaleźli. Na początku chłopiec nie wierzył. Płakał. Prosił. Obiecywał, że nikomu nie powie. Odpowiedzią była cisza albo krótkie polecenia. Z czasem zrozumiał zasady. Miał wykonywać codzienne obowiązki, nie zadawać pytań, nie próbować uciekać. Najbardziej przerażające było to, że nikt go nie bił bez powodu. Nikt nie krzyczał. Wszystko odbywało się spokojnie, jakby było częścią ustalonego porządku. Każdy dzień wyglądał podobnie. Pobudka, praca, jedzenie, cisza. Las stał się granicą świata. Mężczyzna rzadko mówił o sobie. Traktował chłopca jak element swojej codzienności. Coś, co po prostu było. Z czasem chłopiec przestał pytać, przestał liczyć dni, przestał wierzyć, że ktoś po niego przyjdzie. Mówił, że najgorsze było nie zamknięcie, ani samotność. Najgorsze było uczucie, że zaczyna przyzwyczajać się do tego życia. Gdy skończył mówić, w pomieszczeniu zapadła cisza. Nikt nie zadawał pytań. Policjanci wiedzieli już, że to, co usłyszeli, było dopiero początkiem, bo to, co wydarzyło się później, miało trwać latami. A każdy z tych lat pozostawił ślad, którego nie dało się już cofnąć. Czas w lesie przestał mieć znaczenie. Nie było kalendarza ani zegara. Dni nie różniły się od siebie na tyle, by można je było zapamiętać. Istniały tylko pory roku, powtarzające się w niezmiennym rytmie.
Wiosna przynosiła błoto i wilgoć. Lato było ciche i duszne. Jesień skracała dni. Zima zamykała świat pod warstwą śniegu. Chłopiec rósł. Z każdym rokiem zmieniało się jego ciało, ale nie zmieniała się przestrzeń, w której żył. Domek w lesie pozostawał taki sam. Te same ściany, ten sam zapach drewna i wilgoci, te same ścieżki prowadzące do źródła i do miejsc, gdzie wykonywał codzienne obowiązki. Na początku liczył dni, potem tygodnie. Później przestał. Jedna próba ucieczki wydarzyła się stosunkowo wcześnie. Była nieprzemyślana i krótka. Zakończyła się, zanim zdążył uwierzyć, że może się udać. Po niej zrozumiał coś, co stało się dla niego ważniejsze niż nadzieja. Przetrwanie. Od tamtej pory podporządkował się rytmowi narzuconemu przez mężczyznę. Pracował, nosił wodę, zajmował się prostymi naprawami. Uczył się rzeczy, które w innym życiu byłyby zwyczajne, a tutaj miały jeden cel – utrzymać funkcjonowanie tego miejsca. Rozmowy były rzadkie. Jeśli się pojawiały, dotyczyły wyłącznie praktycznych spraw – lasu, pogody, jedzenia, nigdy przyszłości, nigdy świata poza drzewami. Z czasem chłopiec przestał zadawać pytania. Nie dlatego, że znał odpowiedzi. Dlatego, że pytania zaczęły boleć. Najtrudniejsze były zimy. Śnieg odcinał domek od reszty świata. Dni stawały się krótkie i ciężkie. Cisza gęstniała. Chłopiec spędzał długie godziny w zamkniętej przestrzeni, wpatrując się w ściany, nasłuchując dźwięków, które nigdy nie nadchodziły. Myśli krążyły wokół jednego. Czy ktoś jeszcze o nim pamięta? Z biegiem czasu wspomnienia zaczęły się zacierać. Twarze rodziców traciły wyrazistość, głosy mieszały się z innymi dźwiękami. Coraz trudniej było przypomnieć sobie szczegóły życia sprzed lasu. To, co kiedyś było oczywiste, stawało się obce. Mówił później, że najbardziej przerażające nie było to, że był sam. Najbardziej przerażające było to, że zaczął uważać to życie za normalne. Gdzieś w głębi wciąż istniała myśl o ucieczce, ale była słaba i cicha. Przypominała odległy dźwięk, który łatwo zagłuszyć codziennością. Każdy dzień przeżyty w ten sam sposób sprawiał, że granica między strachem a przyzwyczajeniem coraz bardziej się zacierała. Lata mijały, choć on sam nie potrafiłby powiedzieć, ile ich było. Stał się kimś innym niż dziecko, które zniknęło z obozu. Stał się cieniem tamtej osoby, ukształtowanym przez ciszę, rutynę i brak wyboru. I właśnie wtedy, gdy wydawało się, że nic już się nie zmieni, zauważył coś, czego wcześniej nie było.
Coś, co po raz pierwszy od dawna sprawiło, że pomyślał o świecie poza lasem. Zmiana nie nastąpiła nagle. Nie było jednego momentu, który można by wskazać palcem. Raczej ciąg drobnych sygnałów, które z czasem zaczęły układać się w coś niepokojącego. Mężczyzna, który przez lata kontrolował każdy element życia w lesie, zaczął zachowywać się inaczej. Bywał rozkojarzony. Czasami przystawał bez powodu, opierając się o ścianę. Innym razem długo siedział w ciszy, wpatrując się w jeden punkt. Jego ruchy stały się wolniejsze, mniej pewne. Głos, wcześniej spokojny i stanowczy, tracił siłę. Chłopiec obserwował to uważnie. Nie zadawał pytań. Wiedział, że każda oznaka ciekawości może zostać źle odebrana. Ale po raz pierwszy od bardzo dawna poczuł coś, czego nie potrafił nazwać. Była to mieszanka lęku i nadziei. Pewnego dnia mężczyzna nie wstał o zwykłej porze. Leżał na łóżku, oddychając ciężko. Gdy próbował się podnieść, osunął się z powrotem. Wypowiedział kilka niezrozumiałych słów, po czym zamilkł. Chłopiec stał w drzwiach i patrzył, nie wiedząc, co zrobić. Minęły długie minuty. W ciszy domku coś się zmieniło. Zniknęło napięcie, do którego przywykł przez lata. Po raz pierwszy nie słyszał poleceń. Nie było kontroli, tylko ciężki oddech i bezruch. Chłopiec zauważył klucze. Leżały na stole, w miejscu, gdzie nigdy wcześniej ich nie było. Przez długi moment nie ruszał się z miejsca. Stał, jakby bał się, że każdy ruch cofnie tę chwilę. Potem zrobił krok. I jeszcze jeden. Wziął klucze. Drżały mu ręce. Otwieranie drzwi trwało dłużej niż powinno. Gdy wreszcie ustąpiły, uderzyło go zimne nocne powietrze. Las był ciemny, ale znajomy. Przez chwilę stał na progu, niepewny, czy to nie kolejna próba, kolejna iluzja. Potem pobiegł. Nie wiedział dokąd. Nie planował trasy. Biegł przed siebie, potykając się o korzenie, rozdzierając ubranie na gałęziach. Oddychał ciężko, ale nie zatrzymywał się. Bał się, że jeśli zwolni, ktoś zawoła jego imię. Las ciągnął się bez końca. Noc była chłodna. Czas przestał istnieć. Był tylko ruch i strach, który pchał go naprzód. W pewnym momencie zauważył coś, czego nie widział od bardzo dawna. Światło. Najpierw jedno, potem kolejne. Zatrzymał się na skraju drogi, patrząc na niewielkie zabudowania. Domy, samochody, dźwięki. Prawdziwe dźwięki, inne niż szum drzew. Nie potrafił mówić, gdy podszedł bliżej. Ludzie, którzy go zobaczyli, zapamiętali przede wszystkim jego wygląd. Wychudzoną sylwetkę, zdezorientowane spojrzenie. Sposób, w jaki rozglądał się wokół, jakby świat był zbyt głośny i zbyt jasny. Poprosił, by wezwano policję. Nie umiał wyjaśnić wszystkiego. Powtarzał tylko, że uciekł, że był w lesie bardzo długo, że nie wie, co się teraz stanie. Kiedy radiowóz odjechał w stronę miasta, chłopiec, a właściwie już mężczyzna, patrzył przez okno, próbując zapamiętać każdy szczegół.
Drogi, znaki, ludzi. Wiedział, że nic już nie będzie takie samo. Nie wiedział jednak, że jego ucieczka uruchomi ciąg wydarzeń, które postawią więcej pytań niż dadzą odpowiedzi. Bo to, co policja miała odnaleźć w lesie, okazało się znacznie bardziej niepokojące niż ktokolwiek przypuszczał. Gdy policja otrzymała informację o miejscu, z którego uciekł mężczyzna, rozpoczęto przygotowania do przeszukania terenu. Nie znał dokładnych współrzędnych. Opisywał drogę fragmentami. Wspominał o zakręcie, o charakterystycznym drzewie, o ciszy, która zawsze zapadała po zmroku. To wystarczyło, by zawęzić obszar poszukiwań. Las przyjął funkcjonariuszy bez oporu, tak samo jak wcześniej przyjął chłopca. Po kilku dniach odnaleziono niewielki domek, ukryty głęboko wśród drzew, z dala od uczęszczanych szlaków. Budynek był stary, zaniedbany, jakby od lat nikt nie interesował się jego istnieniem. Okna częściowo zabite deskami, drzwi zamknięte od środka. Wewnątrz panował chłód i zapach wilgoci. Wszystko wyglądało dokładnie tak, jak opisywał mężczyzna. Proste wyposażenie. Ślady wieloletniego użytkowania. Pomieszczenie, w którym spał. Miejsce, gdzie wykonywał codzienne prace. Każdy szczegół potwierdzał jego historię. Znaleziono również rzeczy, które nie powinny się tam znajdować. Stare przedmioty osobiste, fragmenty ubrań, włosy należące do kogoś innego niż dwie znane osoby. Ich obecność rodziła pytania, na które nikt nie potrafił odpowiedzieć. Mężczyzna, który przez lata mieszkał w domku, został odnaleziony nieprzytomny. Trafił do szpitala, gdzie lekarze stwierdzili ciężki stan. Nigdy nie odzyskał pełnej świadomości. Zmarł kilka dni później, nie składając żadnych wyjaśnień. Wraz z jego śmiercią zniknęła możliwość poznania prawdy. Śledztwo formalnie zakończono. Uznano, że historia mężczyzny została potwierdzona, a sprawca nie żyje. Sprawa trafiła do akt. Domek w lesie rozebrano, a teren zabezpieczono. Z czasem przyroda zaczęła odzyskiwać to miejsce. Dla świata była to kolejna zamknięta historia. Dla niego początek zupełnie innego życia. Proces powrotu do normalności trwał długo. Mężczyzna musiał nauczyć się funkcjonować w przestrzeni, która dla innych była oczywista. Hałas miasta, obecność ludzi, zamknięte pomieszczenia – wszystko to budziło w nim lęk. Cierpiał na bezsenność, reagował nerwowo na nagłe dźwięki. Przez długi czas nie potrafił spać przy zamkniętych drzwiach. Rodzice starali się być blisko, ale szybko zrozumieli, że syn, którego stracili, nie wrócił taki sam.
Zniknęło dzieciństwo. Zniknęły lata, których nie dało się odzyskać. Została pamięć i cisza. Z czasem mężczyzna zmienił miejsce zamieszkania. Zmienił nazwisko. Ograniczył kontakt ze światem zewnętrznym. Założył rodzinę. Próbował żyć dalej, choć przeszłość nigdy nie przestała istnieć. Las, w którym wszystko się zaczęło, wciąż stoi. Drzewa rosną, ścieżki zarastają. Turyści przechodzą obok, nie wiedząc, co wydarzyło się w tym miejscu lata temu. I tylko jedno pytanie pozostaje bez odpowiedzi. Czy był jedyną osobą, która zniknęła w tym lesie? Czy ktoś jeszcze nigdy nie wrócił, bo nie miał tyle szczęścia? Na to pytanie nikt już nie odpowie.